Z okazji walentynek
Chcemy przeprowadzić wywiad.
z uczniami naszej szkoły.
Masz już swoją walentynkę?
Tak.
A ty?
Tak.
A jak z nią spędzisz czas?
Ja nie mam żadnych planów na walentynki.
A jakiś prezent masz?
Nie, nie mam.
Obchodzicie walentynki?
Tak. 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 Tak.
A z kim je obchodzicie?
Z mamą, tatą, z rodziną. Z rodziną.
Masz już swoją walentynkę?
Nie.
A ty?
Nie.
Czy masz już swoją walentynkę?
Nie.
A co robisz walentynki?
Nic.
Czy masz już swoją walentynkę?
Tak.
A jaką?
E, Weronika z tej szkoły.
No dobrze, a masz dla niej jakiś prezent?
E, tak, zapraszałem do kina.
No dobrze, czyli spędzicie ten czas walentynek w kinie?
Tak. Na e, komedii romantycznej.
Macie swoją walentynkę?
Nie.
Nie.
A jak spędzacie walentynki?
Siedzenia w domu.
Na pewno jakiś wypad z rodzinką.
A może jakąś laurkę już zrobiliście?
Nie.
Tak.
A komu?
Przyjaciółce.
A chcielibyście złożyć komuś życzenia?
Nie.
Tak.
A komu?
Mojej kochanej przyjaciółce Asi.
Jak pani będzie spędzała święta walentynek?
Na pewno kupię sobie kwiaty.
No dobrze, a jakiś prezent dla kogoś?
Yy, raczej nie, nie mam nikogo takiego, ale jest to dla mnie podwójne święto, dlatego że w ten dzień też jest sto jedenasta rocznica, yy, odkąd pracuję tutaj w szkole. Jest to dla mnie ważne.
Aha, dobrze, dziękuję.
Czy wiesz, co są walentynki?
Walentynki to jest taka jakby fajna uroczystość, Dzień Zakochanych. Daje się serduszka, jakieś laurki i składa się życzenia.
A ty masz swoją walentynkę?
Jeszcze nie, ale robię.
Dobrze, a z kim będziesz spędzać walentynki?
Z tatą, z mamą i z moją siostrą.
Dobrze, dziękuję.
Cześć, czy wiesz, co to są walentynki?
Wiem, to jest takie coś, że wręcza się upominki albo zakochanemu, albo ulubionemu koledze, albo koleżance.
Aha, okej, a czy robisz taki prezent może dla niej?
No, bym zrobiła dla koleżanek, bo umiem takie miśki z kartek.
Dobrze, a na przykład dla jakiegoś kolegi? Może ci się jakiś podoba?
Nie wiem.
No dobrze, dziękuję.